W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy event jesienny w grze North Poland Masuria jest dobry, a więc zaczynajmy.
No cześć, witamy Was bardzo serdecznie w odcinku z oceny z Masurii. Dziś postaramy się Wam przedstawić konkretne rzeczy, najważniejsze rzeczy, porównamy może też niektóre rzeczy do Polish Car Driving, no i mamy nadzieję, że Wam się spodoba, a więc już nie przedłużając, zaczynajmy.
Dobra, bo teraz jest, kurde, teraz jest ten event halloweenowy, no to ja sobie pierw otworzę, gdzie to w ogóle jest, bo ja nawet nie wiem.
No właśnie sam też nie wiem.
Jest w Bartoszycach. Bartoszach, sorry, Bartoszach.
Bartoszyce.
Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Kurczę, akurat niefortunnie się tak trafiło, że zaczynamy też jak jest noc, także nie fajnie. Widzę, że ty już tu chyba trochę grałeś, co? Że masz takie auto.
Nie. A, no to troszeczkę.
Czekaj, to jest wiadukt. My dobrze jedziemy?
Chyba tak, chyba przez jakby obok Orlenu chyba.
I teraz w prawo według mnie.
Mi też się tak wydaje, ale nie wiem. Nie no, raczej tak. Chyba gdzieś zaraz w lewo, tak mi się coś wydaje. Ale ja nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
O! Jest Autumn Event.
Ło, kur... Okej, no to tutaj.
No gdzieś prosto był znak. W sumie też.
Ale tak porównując do PCD modele samochodów, to gdzie ci się bardziej podobają?
No nie ma wskaźników i w PCD, i w sumie w tym, więc no. Znaczy w niektórych w PCD są, ale no.
Tak, racja. Też trzeba podkreślić, że chyba tutaj na Masurii. Nie chcę mówić, bo nie wiem też, ale tu są chyba pobierane samochody, wiesz.
Nie, tu nie są pobierane, tak mi się wydaje. Raczej by tak.
Też są modele robione?
Wydaje mi się, że nie, raczej by do tego nie dopuścili. Mi się wydaje, że gdzieś tutaj zaraz w lewo, ale gdzie to ja nie mam pojęcia.
Ale tu był skręt już, bo mi się coś wydaje, że my przejechaliśmy.
O! Czekaj, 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 jest, dobra, jest w prawo, dobra.
O. O ja pierdzielę.
Coś chyba ludzie. O, ja też w sumie jeździć nie umiem, dobra.
Ej, fajny dźwięk był. O kurczę, jaka droga fajna. Autumn event aktywny, dobra.
Nawet liście spadają.
Co tutaj się teraz robi, bo ja sam nie wiem.
Stąd bierze się chyba ten, dostawy. Dobra, mam do siedliska coś tam 19. To jest dosyć blisko w sumie. Jeszcze nie mam liści.
Czy są tu fotoradary?
Nie wiem, ale uważaj, bo jest admin.
Gdzie?
Tak od razu. Jest admin na serwie, więc uważaj. Żeby ci.
Skąd wiesz?
No pisze, że deweloper, no.
A, mat. Dobra, luz, przecież nie będę nic zrobił.
Wiadomo. Ty to nigdy nic nie robisz.
No nie. No co ja przecież nic nie zrobiłem takiego, żebym bana kiedyś dostał.
Mam. Znaczy ja czasem najadę na podwójną ciągłą albo na ciągłą po prostu, ale no.
No dobra, ale bez przesady.
Albo tak pojadę sobie 130, tak jak teraz.
No a ty.
W miejscu, gdzie jest w sumie nie wiem, pewnie do setki jakoś.
Ale czasami na PCD mam takie kurcze wrażenie, że prawie za wszystko tam można bana dostać. Wow.
Jak są admini, to tak. Trochę tak. Znaczy to pewnie też, no.
To jest akurat trochę beznadziejne.
Znaczy ja na PC koło admina kiedyś przeleciałem 200 na godzinę obok niego i nic się nie stało, ale no.
No bo, no tak. A ja jak wyjechałem kiedyś na... Bo spotkałem kiedyś radiowóz normalnie oznakowany, jechał admin, nie? Ja normalnie wyjechałem po prostu na drogę i kika dostałem.
No.
Kika i jeszcze to jest cud, że bana nie dostałem.
A że kika. To ja słyszałem o jeszcze innej historii.
Znaczy bana chyba też dostałem.
No bana też dostałeś.
No właśnie, przez to właśnie chyba. Dobra, ja jadę 140 tym Polonezem, który zaraz silnik wypluje.
Ja dostarczyłem... Czemu nie mogę? A, dobra, dostarczyłem. Dostałem 4 liście i 800 kasy.
Ej, no powiem ci, kurczę, że ta mapa jest naprawdę duża.
No, mega dużo jest nawet.
No, czy jest większa od Polish Car Driving?
Na pewno nie. Chociaż nie, no może być większa.
Na pewno nie. Jest porównywalna, nie wiem.
Ale jest... Znaczy, długością jest większa pewnie, ale jeśli chodzi o jakby tak rozbudowę, to tak ogólnie jeśli chodzi, to nie. To nie ma szans.
A tak a propos, no, a propos PCD, nie wiem, jaka jest powierzchnia mapy, ale kiedy będzie miasto, miejscowość nowa w PCD dodane, bo coś tam wspominałeś.
No. Ogólnie ma być rozbudowa sławna jeszcze w tym roku.
O, i Bobrowic chyba, tak? Czy tam Bobrowiczek?
No to Bobrowiczki to jest rework, czy tam Bobrowic, nie wiem.
A, rework, sorki.
Chyba Bobrowic bardziej. I jeszcze mają być Sycewice, ale to jakby nie wiadomo kiedy. Trzecich albo
O kurczę, jest fotoradar 800 dostałem.
sporo.
O, jestem, dojechałem. Kurde, nie fajnie, bo to jest fotoradar, ale dobrze wiedzieć. Co? O, liście. O kurczę!
Zlogowało mi.
2000.
O kurde.
I co, muszę tam teraz wracać znowu?
Tak. Możesz się tepnąć w sumie.
O kurde. A, no to też ma sens.
Będzie chyba bliżej.
Czekaj, tepa się...
Ja bym się escape i zresetuj się może. Respawn.
W sensie odrodzenia.
No. A nie, możesz tam kliknąć na dole mapę i po prostu teleport spawn i no.
A, spoko, spoko, już nieważne, <laughs> bo się odrodziłem i tak.
Ale tego nie widziałem w ogóle.
Ale czekaj, za te pieniądze... Auto eventowe jest za jaką walutę?
Wiem, że... Znaczy za liście, ale to wiem, że ma być około tam chyba 300 liści i 500.
Ale to ja dostarczyłem liście i dostałem kasę.
No tak, i kasę, i liście dostałeś.
Ile masz liści na tabie? Weź zobacz.
Jak na tabie.
5 masz. Masz 5.
A, mówisz, że tu. No tak, 5. A ile potrzeba?
Ja mam 4 na przykład. 200, znaczy 275 chyba na pierwsze, a na drugie jest 500.
O kurde. To serio się trzeba najeździć.
Chyba tam, gdzie bliżej, tam jest lepiej. Tak mi się coś wydaje.
Tak?
Nawet myślę, że o wiele lepiej. Tam coś jest.
No ty masz na pewno lepsze auto, bo ja jeżdżę, kurczę, Polonezem, nie?
Co tu jest? Znalazłem coś bardzo dziwnego.
Hmm?
Gdzie jesteś? Tam gdzie się weź tam, gdzie się bierze. No, jakby ta liście wejdź, pojedź.
No jadę, jadę, jadę.
Znalazłem coś bardzo dziwnego. Ty, już znamy pierwsze eventowe auto, to jest ten. Jakiś Wart Breta Coralo. To jest Ford jakiś i Breta Coralo, no to nie wiem jak to, co to może być.
Dobra, ja idę, jadę w sensie.
A to ty BMW masz, że tak parkujesz?
Sorry.
Dobra, no w każdym razie tutaj są, te się liście bierze. A tutaj jest coś bardzo dziwnego. To naprawdę nie wygląda dobrze.
To jest. A, o.
<laughs> Chodź jeszcze za mną, bo to tutaj jeszcze jest auto pierwsze eventowe, drugie tutaj się pewnie kiedyś pojawi.
Spoko. O, dobra, mi się nie podoba.
No taki kuźwa. No nawet nie najgorsze, w sensie spoko wygląda, ale no. Liczyłem na coś lepszego. Może drugie będzie lepsze.
Też szczerze.
Znaczy na pewno drugie będzie lepsze, ale...
Siedliska, gdzie są siedliska?
O, ty to masz fajnie.
A tu są. Kurde, to tu zaraz obok.
Gdzie ja mam? Bartosze jakieś.
Ty będziesz się starał zbierać na te autka?
Myślę, że na to pierwsze można spróbować. Albo na to drugie.
Ale na drugie raczej nie.
Znaczy, albo pierwsze, albo drugie mogę spróbować. Albo to, albo to. Ja mam w ogóle mega blisko paczkę, bo ja mam do tego samego miasta, gdzie jestem.
Mhm. Czyli dokąd?
Do Bartosz. Bartoszu. Bartosz jakby, no.
Bartoszy. Do Bartoszyc chyba to się odmienia tak.
Możliwe. Ja miałem dosłownie 2 metry. Ja mógłbym na nogach przejść.
To ja do siedliska muszę. Kurde, ciężko się odmienia.
Polska język, ciężka język.
Uuu.
Troszeczkę. Jednego liścia dostałem serio i 60 dolarków niecałe.
No to beznadziejnie.
Co za bieda, ja pierdzielę.
To ja jak jechałem do ruskiej wsi, nie? To dostałem 5 liści.
5, no. No to tak dosyć mało jak na taką odległość.
Dosyć.
Ja dostałem 4 za TT, jakbyś...
No właśnie wiem.
Chociaż to jest nawet porównywalna odległość, tak jak na mapę spojrzeć.
A ty jechałeś dokąd?
Do Siedliska, tam gdzie ty teraz jedziesz.
Aha.
A to jest dosyć blisko jednak mimo wszystko.
No. Ej, ale słuchaj, waluta te złotówki w grze, czyli normalna, nie jest brana pod uwagę. O kurde, jak ja pojechałem. Sorry, sorry. Nie jest brana pod uwagę do kupna eventówki.
No nie. Tak mi się wydaje raczej.
Dobra, czyli ja sobie mogę lepsze auto kupić, dobra. To ja sobie kupię tego Passata, co ty masz.
No i git, on jest tak chyba najlepszy w tej cenie, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien.
A ile on kosztował?
Nie wiem, jest trzeci chyba.
Okej.
Kuźwa, gdzie ja jadę?
Słuchaj, idziemy też na inne prace, żeby pokazać, czy lecimy event na razie?
Może ja sobie dowiozę i później możemy sobie pójść na tego, na ryby, no.
Na ryby.
No też można coś zdobyć.
Zobacz, co to auto.
Auto nawet spoko, ale i tak by się przydało lepsze.
Które?
No nie wiem, a jakie tam jest jakieś... Jesteś tam teraz?
Ale w sensie w dealerze, tak?
Tam gdzie się respi auta. No.
Volkswagen twój jest za 8000, proszę pana. No drogie są samochody.
Tam chyba z BMW jakieś M Competition, nie no, Competition nie, ale jakaś MK chyba za 300 koła? Coś takiego?
Czy co? Wiem, jaka jest w ogóle... Ja wiem, jaki jest samochód za liście kolejny.
Jakie? Jaki?
BMW.
Skąd wiesz?
No bo widzę po bryle. To jest stara trójka.
Że w sensie po... Bo ono jest jakby takie całe czarne i po prostu widzisz jakie ten?
Tak. Tak.
Oni to serio zrobili. Nie, to muszę aż zobaczyć.
Jest to takie BMW, może wrzuci wam Pablo przebitkę, jak na PCD, takie stare M3. Takie czerwone jak my mamy. O, ale to bym chciał mieć, bo to...
O, ja wiem jakie! To ten driftowóz.
No. Tak jakby, no.
O kurde, dobra. To jakie to jest E30? Co? Nie, nie wiem, co to jest.
Nie pamiętam teraz, wiem, że to jest trójka. Chyba, nie, czy piątka? Nie wiem, kurde.
Mi się wydaje, że trójka.
Kurde, teraz nie chcę mówić, bo ej, zapomniałem. A tak to zawsze wiedziałem.
No to później sobie tam wejdę, zobaczę.
Dobra, dobra. O, jest! Podobne, to jest E30. Takie coś chyba.
A, no to...
To jest coś na podobie tego, jak tu widzicie teraz. Tylko to jest ze spoilerami chyba. Chyba że się mylę, może to nie jest to auto, ale na taką bryłę wygląda.
Jakaś pewnie... Jakiś M pewnie 3 z tego, z serii E.
To fakt.
Jakieś...
Off sale. Off sale.
Serii E30 coś tam.
Kurde, to BMW mi się strasznie podoba. To M3 Touring.
Tak zwane. Dobra. Uciekamy, lecimy szybko na ryby, co ty na to?
No, można zaraz iść, tylko czekaj, bo ja dowiozę jeszcze.
Dobra, jasne, to ja czekam na spawnie.
Już dowiozłem.
To dawaj ten, no, tepaj się. Ja już sobie pracę zmienię na rybki. To?
Sporo tych świecących, zobacz sobie pod wodę.
A co one robią?
No, to są właśnie te eventowe. To tylko one dają te.
A, i to są drogie.
Inne nie dają liści, tylko one dają liście. Proszę, podepnij się.
No tak, masz złotą.
Czemu nie mogę łowić? O, mogę łowić. Let's go. Ciekawe, ile za to dostanę.
Ej, no co jest mi się... O.
O, dobra. Prosto ją wyłowiłem do...
No i weź powiedz, ile dostaniesz.
Dobra, mam ją. Ty, ładnie wygląda. Jednego liścia dostałem, serio.
Dobra, to się nie opłacają te ryby.
No nie wiem, może się opłacają.
Chociaż no, kurde, w sumie jedna ryba, a jeździć tyle, no to się opłaca.
Podpłynęła mi jakaś ogromna złota ryba.
To git. Bo może też od wielkości zależy tej ryby.
No możliwe w sumie. Mam nadzieję. Dobra. Jakiś roach. Nie wiem, co to jest. Ale wygląda fajnie. No, że teraz po prostu dwa dostałem, więc w sumie to chyba zależy albo od wielkości, albo po prostu rzadkości jakoś tej ryby czy coś. No dobra, ja w sumie wbiję do PCD i zobaczę, co to może być za auto. Co to może być za auto?
Także... Dobra, to sprawdź i chyba kończymy.
No to jest E34, to w PCD.
No.
To jest szczerze mega podobne.
No jest, strasznie.
Jakby to było coś takiego, to bym się wcale nie zdziwił.
Też nie. To akurat słabo zrobili to. Bo to jest bardzo proste do rozpoznania.
No, mogli kloca wielkiego dać i by było, ale...
Mogliby nic nie dawać nawet.
No w sumie tak. Albo dać jakby multiplay i wtedy byłoby zdziwienie.
No dobra. No raz. No na przykład. Nie, po prostu by był albo jeden czarny kloc wielki, albo po prostu pozycja i znak zapytania na przykład, albo nic by nie było, nie? Także wiemy już, jakie są auta, wiemy już, gdzie jest event i wiemy już, że z ryb też da się dostać liście. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Żegnam się z Wami. Na razie.